Witajcie, jak pewnie wiecie z ostatniego filmiku kupiłem sobie cztery blisterki i teraz nadszedł taki czas na otworzenie ich, także dzisiaj do otwarcia idzie pierwszy z nich, pierwszy odcinek z tymi blisterkami. Dzisiaj otworzymy sobie blisterek, gdzie z przodu mamy zawodnika Bayernu, Götza, także Sneijdera oraz Alexisa Sancheza, zawodnika Arsenalu. No i dobra, także tu mamy jeszcze te dwie limitki, które mi się trafiły w ostatnim odcinku, jak otwierałem tego multipaka. Także co? Lecimy, lecimy z tym, bo nie ma zbytnio czasu na, na pierdzielenie się z tym. O, już widzę chyba, że będzie jakiś zawodnik z Borussii na karcie limitowanej. I mamy tutaj yy, napastnika bodajże, jest to... Nie, to jest pomocnik, a jest to Marco Reus, Borussia Dortmund, super. Super karta, świetnie. Już trzecia limitka do kolekcji. O, tu sobie może go damy, super. I czwartą limitką jest Yaya Touré, super. Manchester City. No świetne są te e, karty limitowane. Jak już pewnie e, wam mówiłem, czy nawet sami zdążyliście to zauważyć. Świetnie, świetnie w tym sezonie wyglądają. Także co? Po kolei może lecimy. Mamy tu zawodnika e, tego, Bale'a znaczy się. Oczywiście to jest blisterek, który zawiera trzydzieści sześć kart plus dwie karty z limitowanej edycji, a więc mamy sześć saszetek, a nie pięć, jak e, czasami się zdarza, bo różne są też opcje z tymi blisterkami. I mamy tu Mastera mm, Pjanicia i mamy La Decima, jest komplet, mam komplet. E, miałem już dwie poprzednie La Decimy, teraz mam La Decimę z pucharem, co Ronaldo trzyma puchar, no super karta, super, już jestem naprawdę mega zadowolony. Także lecimy dalej, choć obawiam się, że może tu jakiejś już mega karty nie być drugiej, ale no zobaczymy.
Legendy pewnie nie będzie, ale może jeszcze jakiś game changer jakby do nas zawitał, to będę bardzo zadowolony. Tu mamy logo Romy, teammate i mamy key-playera. Jest to Thiago Motta, zawodnik P S G. O, tu sobie go postawimy. I kolejna saszetka. Wow, dobra. Szybciutko otwieramy i zobaczymy, co nam tu wskoczy. Johansson, Matuidi, Jimenez i Ekspert, ale niestety jest to moja powtórka Iker Casillas. Ale karta naprawdę świetna, super. Także obawiam się, że już tu jakiejś mega karty nie będzie, ale no cóż, otworzyć trzeba. Może się jednak zaskoczę, że, że coś jednak wpadnie fajnego. Aubameyang, Cillessen, Kapel. Wow! International Star Alexis Sanchez. Nie miałem tej karty. No super. Myślałem, że już nic fajnego nie wejdzie, a tu jednak się trochę zdziwiłem. Tu mamy Kolbeita Sigthorsona. Tak to się chyba czyta. Jest to zawodnik z Islandii. Jak tu widać, jest to karta One to Watch. O, tu sobie go damy. No i jeszcze dwie, dwie saszetki zostały do otwarcia. Zobaczymy, co będziemy mieli w środku. Milanow, Mignolet, Mehmedi Master, Müller, powtórka oczywiście, Klub Bash Benfica. I mamy Defensive Rock, jest to zawodnik Vincent Kompany, super, nie miałem tej karty, fajnie. No i ostatnia saszetka. Zobaczymy, co nam tu wpadnie ciekawego. Salah, Schweinsteiger, B B, Totti, e, Juventus i mamy niestety tylko One to Watch Freddy Montero, Sporting Club de Portugal. Także tak by to wyglądało. Wpadły mi dziś dwie kolejne świetne karty limitowane, Touré oraz e, Royce. E, La Decima, brakująca. Wpadł też International Star, którego nie miałem, a także Expert, ale niestety powtórka. Także tak by to wyglądało. Zapraszam Was, będziemy otwierać jeszcze trzy kolejne blisterki, także będzie się działo. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.